Czasy dzieciństwa są pełne marzeń i pierwszych odkryć, które kształtują przyszłość. Dla Julii Kornackiej, polskiej aktorki, ten czas był również początkiem artystycznej drogi, którą z pasją podążała. Urodziła się w Częstochowie, dokładnie w dniu dwudziestego siódmego marca w roku dwutysięcznym. Już od najmłodszych lat przejawiała talent, który z każdym rokiem nabierał coraz większego blasku. Swoje pierwsze kroki na telewizyjnej scenie stawiała w roku dwa tysiące piątym w programie T V P pod tytułem pięć, dziesięć, piętnaście. Przez dwa lata była twarzą tego widowiska, co otworzyło przed nią drzwi do dalszej kariery. Julia zadebiutowała w epizodycznych rolach w popularnych serialach, takich jak Hela w opałach, Twarzą w twarz, Egzamin z życia oraz Czas honoru. Wszystkie te produkcje dały jej szansę na zaprezentowanie swojego talentu w różnorodnych rolach. Przełomowym momentem w jej karierze nastąpił w roku dwa tysiące szóstym, kiedy to zaczęła wcielać się w postać Amelki, córki Zosi i Jakuba Burskich, w popularnym serialu Na dobre i na złe. Widzowie mogli z zafascynowaniem obserwować jej rozwój jako aktorki. Kolejne lata przyniosły coraz więcej wyzwań. W latach dwa tysiące ósmym do dziewiątego zagrała w serialu Teraz albo nigdy, gdzie znów miała okazję odegrać ważną rolę, tym razem jako Zuzię, córkę Michała. W dorobku Julii znajdują się także teatralne i filmowe osiągnięcia. Jednym z nich jest udział w filmie Różyczka w reżyserii Jana Kidawy-Błońskiego, gdzie wcieliła się w postać Dorotki, córki głównego bohatera. Jednak najbardziej rozpoznawalną rolą dla widzów wciąż pozostaje Zosia Nocul, młodsza córka aspiranta Mieczysława Nokula w serialu Ojciec Mateusz. Dzięki tej postaci Julia zdobyła serca wielu fanów, którzy z niecierpliwością czekają na jej dalsze losy na ekranie. Obecnie Julia Kornacka ma dwadzieścia pięć lat. Choć jej kariera rozwija się w szybkim tempie, życie prywatne aktorki pozostaje w dużej mierze tajemnicą. W ostatnich latach nie występuje w popularnych serialach, co budzi ciekawość wśród fanów. Niemniej jednak, wciąż można śledzić jej osiągnięcia i rozwój artystyczny. Aby zobaczyć jej najnowsze zdjęcia, warto zajrzeć do mediów społecznościowych oraz na portale poświęcone kinematografii. Julia z pewnością nas jeszcze zaskoczy, pokazując swoje nowe oblicze jako artystka.